Siemaneczko wam, moi drodzy widzowie, witam was bardzo serdecznie w tym ostatnim filmie na moim kanale przed świętami. Po prostu dopiero po świętach powinien się pojawić nowy film. I ja po prostu chcę podziękować za to, że przez te całe pół roku wszyscy wy oglądaliście mnie wytrwale, że no większość z was przerwała, tam dała mi unsuba czy coś, ale to tam marne procenty. A większość z was mnie nadal ogląda i chcę za to podziękować przede wszystkim. Ale przechodząc do tego, czemu jest po prostu ten film zaprojektowany, no bo teraz wam dziękuję, a tu chodzi o coś innego, więc chcę wam po prostu życzyć wszystkiego dobrego, żebyście byli zdrowi, żeby wam było szczęśliwie, żeby święta wam dobrze upłynęły, dużo prezentów pod choinką, grubych pieniążków, jeżeli ktoś dostanie. Po prostu wesołych świąt. Chciałem wam życzyć tak wszystkiego po prostu dobrego. I to będzie coś, odwdzięczam się wam po prostu za to, że wszyscy mnie tak wytrwale oglądaliście i po prostu mam nadzieję, że wam wszystko na dobre wyjdzie i że będziecie szczęśliwi, więc po prostu chciałem wam... Ja nie mam za bardzo pomysłu, co mogę wam życzyć jeszcze, no bo zażyczyłem wam wszystko, co mogę wam zażyczyć. No chyba, że sobie jaja będę robić i wam będę życzył gofry, ale to może lepiej nie. Więc po prostu dziękuję bardzo. Do zobaczenia po świętach.